Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Jestem na jakiejś dziwnej, chyba azjatyckiej stronie, przynajmniej tak wygląda. I ona mniej więcej jest takim trochę YouTube'em, ale żeby tutaj móc oglądać w wyższej jakości, trzeba podać numer telefonu przy rejestracji albo jakichś takich innych rzeczy pokorzystać. Także chciałem tutaj tylko jeden filmik obejrzeć, więc aż tak się w to nie będziemy zagłębiać. Ale chodzi tutaj o to, że są nowe bronie jakoś tam przeciekiem, czy w jakiś inny sposób udostępnione. Mianowicie można sobie podejrzeć już tutaj na tym filmiku, chociaż jest to po jakiemuś robaczkowemu te napisy, ale można sobie tutaj zobaczyć właśnie, co która broń niby robi i jak wygląda. Zobaczcie, to co ostatnio mówiliśmy, broń, ta tajemnicza broń, jest, to jest to właśnie. Widzicie ten totem zwierzęcia. To co ostatnio mówiliśmy o tym, że pojawiły się te wyglądy tych broni i wcześniej, że mają się nowe broni pojawić właśnie postać z takim kosturem i czymś tutaj do góry. To jest właśnie to. To są te nowe bronie, o których mówili. I już widzicie, tak wszystkie po kolei wyglądają. Wszystko to, co wcześniej widzieliśmy, tutaj widzicie te, te brońki? To jest to. To jest dokładnie to, o czym wcześniej mówiliśmy. Dobra, zobaczmy, jak te brońki działają, bo tutaj jest niby coś po angielsku napisane, ale drobnym maczkiem to ja tego nie dam rady przeczytać. Nie, nie w takiej jakości. Jak widzicie, tutaj jest coś jak w rękawiczkach. Cyk. To się ładuje i potem jest wybuch, który zadaje obrażenia, jak widać, też za targetem. Także ciekawe. Następna brońka. No tutaj dużo jest umiejętności, które mają już w jakiś sposób skopiowaną grafikę z innej. Tutaj na przykład z Kersa Naruto jest skopiowana i tutaj ona rzucamy i praktycznie bardzo podobna jest do tego. No, obszarowo po prostu wali. Dobra, mamy tutaj kolejne kół na jakiejś panterce, które rzucamy na sojuszników i na siebie. I robimy trochę taką enigmę. Czyli taką bańkę rzucamy. Dalej kolejna broń. Też kół. A zobaczcie, bardzo dużo tych kół jest w ogóle ładowane. Też dziwnie. O, patrzcie. Jakiś strzał poleciał. Bardzo krótki cooldown i cyk. I, i też ma ikonkę taką jak W Kersa na przebicie. I też podobnie działa. Też taki promień strzelający jest, nie? Beka. Dobra, mamy następną rzecz. To teraz jest W. W na tej panterce.
No i co? W na tej panterce trochę działa jak W na Kersie. Ten taki promień, który zadaje obrażenia po prostu pochłaniając staki, nie? Na Kersie. A tutaj po prostu taki basenik rzucamy, który zadaje obrażenia obszarowe. Dalej, co my tam mamy? Kulka. Zobaczcie. Aha, i to też jest niby na panterce? To tutaj nie wiem, jak tutaj czy te ikonki są dobre na E, bo tutaj ciężko rozróżnić bronię, ale, ale faktycznie, no, gościu niby ma ten sam kostur, a używa teraz innej umiejętności, jak widzicie. Widzicie to? Teraz ma panterkę i dalej ma panterkę, a ma inne W. Czyli co, będzie można tutaj przełączać te umiejętności? A wcześniej miał jakąś, miał też inną umiejętność tutaj. Też niby miał panterkę i też miał niby ten sam kostur. Coś, coś tutaj jest z tym przełączaniem umiejętności. Jak nic. Coś tutaj może być na rzeczy. O. To będzie chyba powodowało pomniejszenie. Zadanie obrażeń i pomniejszenie. Czyli zmniejszenie maksymalnego H P tymczasowo. No i to też wygląda jak taka kulka. Także te umiejętności, te ikonki już nam sugerują mocno, co tu będzie robić. O, patrzcie, W na odepchnięcie. No, odepchniesz po prostu. Aha, obszarowo po prostu bije, no. Ale to jakoś tak dziwnie. Nie wygląda, żeby to odpychało. I dalej ma, dalej ma niby tą panterkę i dalej używa czegoś innego. To jest dla mnie niezrozumiałe, co tu się dzieje, bo te ikonki tutaj, to będzie coś ciekawego. Zobaczcie, każda ta, każdy ten skill ma jakąś dodatkową ikonkę tutaj i to jest kluczowe. Czy to za każdym razem, kiedy na przykład użyjemy E, będzie nam zmieniało nasze umiejętności na Q i W? To w ogóle może być ciekawe. Jakaś dziwna umiejętność, ale zobaczcie, jak dużo umiejętności jest obszarowych. Prawie wszystkie. Łańcuch? Hmm. Okej. To trochę brzmi jak... jak linka z naturki. Ale kurczę. Dobra, można się połączyć z sojusznikiem. E. O! O! Co to kurna jest? Co to jest kurna za niewidzialny asasyn? O! I się pojawił! Widzieliście po jakim czasie? Widzieliście po jakim czasie to się pojawiło? No bez jaj! I cyk, znowu se zniknął. I siema. I cestusa wali. I siema, zadaje obrażenia i mnie nie ma. No what the fuck?
Już tutaj nie ma co komentować tych, tych skilli po kolei, bo jak sami widzimy, bardzo dużo jest obszarówek. Tam to troszkę przypominało sztylety, ta poprzednia forma, gdzie facet na takich... O, tutaj. Widzicie? Tutaj też jakiś single target miał i znowu mu się skille zmieniły. Widzieliście to? Gościu przełączył coś i mu się skille zmieniły. No powiem wam, niesamowite to jest. Jak długo gościu jest niewidzialny. Tak kompletnie, ale... Czy to faktycznie jest niewidzialny, czy to będzie jakiś bug, że tak to wygląda? Nie mam pojęcia. Ale jest to ciekawe. Oj, patrzcie, i się pojawił, nie? Cyk. I dodatkowe osłonki, aha. Okej, dużo osłon, dużo zwiększenia leczenia, tak, tak. Te brońki wydają się, że będą jakieś giga O P. To mnie fascynuje najbardziej, że gościu po prostu go nie ma. Ale dlaczego? Co tu się dzieje w ogóle w tym momencie, nie? I jak zauważycie, jak często tutaj się te skille zmieniają. Na Q i W. Ile tutaj musi być tych form, które może przybierać i które mi może zmieniać sobie te Q i W. Kurde, te brońki będą miały taki potężny opis, że to szok. I cyk, i obszarówka. I skill ma jeszcze drugie użycie. Patrzcie. Użyje Q. Jeszcze ma drugie użycie. Jeszcze ma kolejny skill. <laughs> Ho! Kurka. To będą... Niektóre z tych broni to będą jakieś giga supporty z tego co widzę. Niektóre to będą jakieś giga, jakieś asasyny. Kolejny to będzie znowu mega obszarówki walił. No i zobaczcie, miał jakiś inny skill, teraz to przełączył. Jejku, tego to ja najbardziej nie rozumiem w tej chwili. Zobaczcie. Gościu ma... O, i zmienił mu się skill, nie? I cyk, i znowu mu się zmienił skill. Ile tych skilli tutaj jest? I cyk, obszarówka. I obszarówka to wygląda jak kubus Dygana. A jak szybko może tym walić? Jaki krótki cooldown na tym ma. Widać, że po trafieniu po prostu mu się skraca cooldown niesamowicie. I to nie są jakieś małe obrażenia. Po dwieście? Chyba na gołej postaci? Strasznie krótki cooldown. Jak tym będzie można trzepać. Jeszcze gościu jest niewidzialny, nie wiem czemu.
O, no i cyk znowu. Aha! O, o, bez jaj! Ale skill! Co tu się odwaliło? I już może kolejny raz używać? Jezu, przecież tym się zone-shotuje chłopa. Nie, no ja odkładam kredyty od dzisiaj. No ewidentnie od dzisiaj odkładam kredyty na nowe bronie. Na sto dwadzieścia trzeba je zrobić. Przecież to jest powalone. Chłop się robi niewidzialny i nawala karabinem maszynowym z Fire'a. I każde te, każde te trafienie zadaje obrażenia takie jak normalnie Q. Tylko że strzela kilka razy szybciej. Nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego gościu jest ciągle niewidzialny. Co by nie zrobił. On tutaj pokazuje po kolei, że to są różne bronie, nie? Ale czemu na każdej może stać się niewidzialny? Co to za atomówka? Widzieliście to? To będzie zadawało jakieś kosmiczne obrażenia. Trochę jak Brimstone, tylko jeszcze większy obszar ma. Wow. Wow. Po prostu wow. Tutaj jest jeszcze drugi jego filmik. Okej. Może troszkę sobie tak zrobimy. I co? Nowa potka będzie? Aha. Nowe potki mają być? Ósemkowa sticky potka? Major Hellfire Potion. A, czekajcie, bo tutaj jest napisane. E, throw the potion at the target position, creating a puddle hellfire while radius lasting deals... A, damage zadaje. O kurde. Potka Major Hellfire. To jakaś potka wygląda jak sticky, ale rzucicie na ziemię i będzie zadawać obrażenia przez jakiś czas. A, przez sześć sekund niby zostaje na ziemi. Zadaje obrażenia co pół sekundy i przeciwko graczom, no giga obrażenia. Jeszcze zmniejsza redukowa-, znaczy redukuje po prostu otrzymywany heal. Więc na one-shoty taka potka pod nogi to już w ogóle jest kosmos. Zobaczcie, ile to zadaje obrażeń. I jeszcze obcina heala, no kurna. Ale giga potka. Dalej, yy, redukuje cooldowny of all your weapon abilities by fifty percent. Czyli jak wypijemy potkę, będziemy mieli zredukowane cooldowny na naszych skillach na broni o pięćdziesiąt procent.
No, szczerze, do takiego, do takiego one-shota, <laughs> o kurka, na przykład na Claymorku, walicie gościowi E, pijecie potę, ładujecie staki, już macie znowu E. No, może to akurat nie najlepszy tutaj przykład, ale nie wiem, na Z V Z to też by było dobre. Jakby wszyscy wypili potkę, pyk i już cooldowny kolejne. Wiecie, jak to może metę zmienić? Taka potka zmniejszająca cooldowny o pięćdziesiąt procent? Mega. Dobra. Wiecie, bo możecie na przykład wypić potkę i jeszcze użyć czapki asasynki i macie wszystkie skille już na broni z powrotem. Potka na cleansa. Oczyszcza nas wszystkich efektów kontroli tłumu i debuffów i może być użyta podczas stuna albo silensa. I daje jeszcze nam odporność na wszelkie efekty kontroli tłumu na pięć sekund? What? Ale gruba potka. Okej. Przyspiesza nasz gather speed o dwadzieścia pięć procent na pewnie dziesięć minut. O kurde, ale potka! Do zbieractwa jak znalazł, ale będzie pewnie droga. Niesamowita. I Calming Potion turns you and up to ten allies within uh, fifteen pewnie meters radius around you invisible to mobs dla pięć sekund. Wypijecie coś takiego, jesteście przez pięć sekund niewidzialni dla wszystkich mobów? Applies a shield to all affected players. Jeszcze, za, jeszcze osłonkę nam daje. Takie coś? Kurna. Do szczurowania w statikach. Bierzecie sobie taką potkę i całą chmarą przebiegacie tego przez moby. Ha, kurka. No chociażby, albo na World Bossie na tym można poświrować, żeby komuś w plecy zrobić. No po prostu po kolei osoby piją. Nie wiem, czy tam nie było jakiegoś ograniczenia. Chyba nie było. Nie no, nie było tutaj. Nie było tutaj napisane, że nie możecie dostać tego efektu ileś razy. Major Berserker Potion. Increase your damage versus player by thirty percent and your damage versus mobs by fifty. Jezu. Zwiększy nam o trzydzieści procent depsa przeciwko graczom i pięćdziesiąt procent przeciwko mobom. Deals fifteen. Aha, a widzicie, zadaje nam piętnaście procent maksymalnego H P naszego jako true damage.
Do one-shotów jak znalazł. No, jedna osoba rzuca trutkę, a druga osoba, ta one-shotująca, bierze tą potkę, żeby jeszcze o trzydzieści procent więcej bić. No kurna. Acid Potion. Uh, throw the potion at the target enemy, reducing the damage resistance uh, of up to ten enemies. Aha. Okej. O pięćdziesiąt. O pięćdziesiąt punktów potką możemy zredukować odporność na obrażenia aż do dziesięciu wrogów. Jak możecie sprężyć ludzi i rzucić im to pod nogi. I dostaną taką bułę jak na dodatkowym przecięciu skarwinga. Nie, no kurde, mocne. Dalej potka. Tornado. Throw the potion at the target position, releasing a tornado. O, i tornado będzie wszystkich odpychać na dwanaście metrów. Tym to znowu można rozrzucić staka, nie? Ale to tylko przeciwników. Widzicie, nie sojuszników. To też ciekawe. E, tutaj mamy Alarm Potion. Throw the potion at the target position, creating a magical trap. Okay, when an enemy enters the trap, you will be notified. Aha! Rzucacie taką potkę, która zostaje przez minutę czterdzieści na ziemi i jeśli ktoś w nią wdepnie, to wy dostaniecie info o tym, że ktoś w nią wdepnął. Czyli można sobie tak wszystkie czołki po prostu poblokować i macie takie alarmy. Super. No to nieźle. No szczerze wam powiem, jest grubo. Jeśli to faktycznie wszystko wejdzie w takiej bądź lekko zmienionej formie, to tutaj będzie niezła imba na serwerze. Totalnie się meta wywróci we wszystkim. Już nie chodzi tylko o te nowe bronie, ale też te wszystkie potki, które tak dużo naprawdę wnoszą do gry. No, one-shoty, czy właśnie rozwalanie stacków, clumpów w walkach Small Scale Z V Z w ogóle teraz może być jeszcze łatwiejsze. Albo w Hellgate'ach. O. Jest to mocne, także zobaczymy, bo to jest, wiecie, jakieś, jakieś filmiki gdzieś tam w internecie. O, mogę tutaj sobie y, zarejestrować się z podawaniem swojego numeru telefonu. <laughs> Jakby ktoś chciał poczytać dokładnie, co tam jest napisane, y, żeby sobie tutaj w lepszej jakości to obejrzeć, to śmiało możecie zarejestrować się. No chyba że macie jakoś tam konto, albo wiecie, jak to inaczej zrobić. Ja się w takie strony nie bawiłem. Pierwszy raz w ogóle ją widzę. Także wiecie, może jestem ciemny z tej strony, ale, ale jakoś tak nigdy na tą stronę nie trafiłem. Dobra. Zostawiam wam link do buaziego, bo dzięki niemu mamy te materiały. I cóż, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie na Twitchu, do którego link macie poniżej. I dajcie znać, co myślicie o tym, co zobaczyliście, bo jest to mocne.
A jak macie ochotę się zarejestrować na tej stronie, bądź już macie konto, to możecie jakieś więcej szczegółów tutaj popisać, co tam uda wam się wyczytać z filmiku. Ale to wiecie, to jest jakaś, jakiś przeciek, jakaś, nie wiem, wczesna faza tych broni prawdopodobnie, więc to może się zmienić, to w ogóle może całkowicie inaczej wyglądać, więc też nie ma co się skupiać jakoś super na tym. No, mamy coś, ale możemy się do tego odnosić, ale nie stawiałbym to za pewnik, że wszystko tak będzie, jak tutaj jest napisane. Bo jeszcze nawet na serwer testowy nie trafiło, także sami rozumiecie. Dzięki, że wpadliście i trzymajcie się.